Witam Państwa serdecznie. Moim gościem jest dr Jerzy Jaroszewicz, kierownik Kliniki Chorób Zakaźnych i Hepatologii Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Szpitalu Specjalistycznym nr 1 w Bytomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Ostatnio odnotowujemy spadek liczby zakażeń koronawirusem. Nadal musimy jednak zachowywać zasady bezpieczeństwa, tym bardziej, że co jakiś czas pojawiają się nowe mutacje koronawirusa. Choć w Polsce dominuje wariant brytyjski, to ostatnio zidentyfikowano aż 84 zakażenia mutacją indyjską. Czy ta mutacja jest groźniejsza od innych wariantów koronawirusa? Jak pan sądzi?
No na pewno jest groźniejsza i prawda jest taka, że każda kolejna mutacja koronawirusa będzie trochę groźniejsza, dlatego że tak działa natura, że te groźniejsze mutacje są w stanie wyprzeć te słabsze mutacje i są w stanie lepiej nas zakażać, bardziej intensywnie się rozprzestrzeniać w środowisku.
Wiemy, że w Polsce trwa proces szczepień. Zaszczepiono już ponad 10 milionów osób. Jak pan sądzi, czy szczepionki w pełni uchronią nas przed zakażeniem mutacją indyjską?
Pani redaktor, ja myślę, że szczepienia to jest największa rzecz, jaka się zdarzyła, jeżeli chodzi o walkę z koronawirusem. Uważam, że szczepienia ochronią nas przed większością wariantów, może przed wszystkimi. Natomiast szczepienia dopiero, gdy są podane dwie pełne dawki i mija czas, który pozwoli naszej immunologii na nauczenie się tego wirusa. Czyli to jest 2 tygodnie po drugiej dawce. I naprawdę myśmy dotychczas jeszcze nie mieli w szpitalu pacjenta, który by otrzymał dwie dawki szczepionki i zachorował klinicznie. Skuteczność szczepień jest bardzo, bardzo wysoka i wiemy z piśmiennictwa, że również wobec wariantów wirusa i alfa, i delta. Ale pamiętajmy o tym, że po pierwszej dawce ciągle możemy zachorować, ciągle jesteśmy chronieni. Pamiętajmy o tym również, że pewne osoby, które mają zaburzenia odporności, u nich szczepienia mogą być nie aż tak skuteczne, ale w związku z tym nadal wymagane są bardzo, bardzo istotne zasady zapobiegania zakażeniom, ostrożności, czyli dystans, dezynfekcja, maseczka. Starajmy się też nie przebywać w dużych skupiskach ludzi. Ciągle to ma znaczenie, mimo tego, że jesteśmy zaszczepieni.
Panie profesorze, ostatnio rząd poluzował obostrzenia, coraz więcej osób przebywa na świeżym powietrzu, wyjeżdża na wakacje. Odnosimy wrażenie, że wiele osób zapomina, że w naszym kraju ciągle trwa pandemia. I mam w związku z tym takie pytanie, jakie jest ryzyko rozprzestrzeniania się wariantów wirusa w miesiącach wakacyjnych?
To jest bardzo trudne pytanie. W Polsce ciągle mamy zbyt mały odsetek osób zaszczepionych w pełni. Dlatego, że aby mówiąc o ochronie, trzeba brać pod uwagę tylko i wyłącznie osoby, które przyjęły dwie dawki. Jest to około 10 milionów osób. Jeżeli chodzi o ozdrowieńców, to my wiemy, że ich odporność przemija szybciej niż osób zaszczepionych. Jeżeli ktoś chorował, powiedzmy w pierwszej czy w drugiej fali pandemii, no niekoniecznie jego odporność w tej chwili jest pełna i oczywiście nie powinien zachorować ciężko, ale może zachorować subklinicznie i jednocześnie przenosić wirusa na osoby, które są nie w pełni zaszczepione. Czyli potencjalnie wirus się ciągle może przenosić w naszej populacji, ale to ryzyko będzie spadało w miarę wzrostu osób, które przyjęły drugą dawkę szczepienia. Bardzo się cieszę, że coraz więcej dzieci się szczepi. Bardzo się cieszę, że coraz więcej osób się szczepi. Ale proszę Państwa, ten poziom chyba jeszcze nie jest wystarczający, abyśmy mogli z ulgą odetchnąć i uznać, że już jest po wszystkim.
Zdaniem profesora Waldemara Haloty należy wykorzystać nadchodzące miesiące na szczepienia obywateli. Jest to szansa na powrót do normalnego życia. Jeśli osiągniemy 60-70% odporności populacyjnej na koronawirusa, to myślę, że wyjdziemy z pandemii obronną ręką, powiedział profesor Halota. Jak pan ocenia szansę na osiągnięcie odporności populacyjnej?
Powiem tak, te 60-70% to jest bardzo, tak po angielsku mówiąc, tricky. To się może udać, może się nie udać. Pamiętajmy o tym, że pewna część populacji nie może być zaszczepiona, ponieważ są to dzieci, wobec których szczepienie można zastosować, są to osoby, które mają pewne przeciwwskazania, są to osoby, które zdecydowanie uparcie będą odmawiały szczepienia, tak zwane osoby antyszczepionkowe, które nie mają przeciwwskazań, ale ich światopogląd na to nie pozwoli. I ja się boję, że może być trudno uzyskać te 70% populacji przy obecnym stanie rzeczy. Dlatego też chciałbym, żeby wszyscy, naprawdę wszyscy, którzy mogą, się zaszczepili, dlatego że tylko takie podejście stwarza nam szansę na odporność populacyjną tak zwaną. Czyli nie liczmy na to, że inni zaszczepią się za nas, nie liczmy, że zaszczepiło się już 9 milionów i trzeba tylko 9 milionów kolejnych, tylko zaszczepmy się wszyscy.
Ponieważ jest duża grupa osób, które się nie zaszczepią, bo nie mogą, bo nie chcą, a będą zagrażały również im i naszym dzieciom.
Wiemy, że liczba zakażeń spada. Dziś odnotowano 73 zakażenia. Patrząc na tę liczbę, można rzec, że zbliżamy się ku końcowi pandemii, ale czy rzeczywiście tak jest?
Proszę Państwa, koronawirus przebiega falami. Myśmy takie fale już przeszli 3 i wiemy, że po wzroście jest zawsze spadek. Ten spadek jest głębszy bądź płytszy. Bardzo cieszy nas to, że jest w tej chwili poniżej 100 zachorowań. Takiej sytuacji w Polsce nie było już od roku, ponad roku. Natomiast to jest to, może się dość szybko zmienić, o ile okaże się, że zacznie się rozprzestrzeniać wariant, który jest wysoce zakaźny, ponieważ ciągle, nawet w najlepszych układach, licząc bardzo optymistycznie, nie przekroczyliśmy 50% osób, które są bądź szczepione, bądź przeszły COVID-19. W dalszym ciągu co drugi Polak jest potencjalnie podatny. I że to, że teraz mamy mało infekcji, wynika z tego, że mało wirusa krąży. Ale jeżeli pojawi się wariant wysoce zakaźny, ta liczby mogą się zmienić. Tak więc, proszę Państwa, jedźmy na wakacje, odpoczywajmy, nabierzmy jak najwięcej energii, ale mimo wszystko apeluję, aby jeszcze w pełni nie ulegać wszystkim pokusom życia towarzyskiego, życia takiego społecznego, jakie byśmy chcieli, żeby było. Poczekajmy, aż rzeczywiście zaszczepi się większość Polaków.
Panie doktorze, czy czeka nas czwarta fala koronawirusa na jesieni?
Myślę, że tak. Nie wiadomo, jak wielka będzie ta fala. Mam nadzieję, że ta fala nie przekroczy kilku tysięcy zachorowań. Natomiast oczywiście czeka, dlatego że wirus nie zasypia gruszek w popiele. On cały czas się mutuje, cały czas zmienia swoją strukturę, cały czas jest nieco bardziej zakaźny. I myślę, że tyle razy nas zaskoczył już koronawirus, że byłoby dużą naiwnością uznać, że mamy już koniec pandemii, że choroba jest pod pełną kontrolą. Naprawdę proponuję, abyśmy ciągle jeszcze z tyłu głowy mieli, że jednak coś się może wydarzyć, ale oczywiście cieszmy się z tego postępu, który w tej chwili jest w Polsce, bo jest olbrzymi.
Panie doktorze, a jakie są pana największe obawy w związku z epidemią koronawirusa? Czego pan się najbardziej boi?
Najbardziej się boję tego, że zaczniemy bagatelizować zagrożenie. Bo proszę Państwa, lekcje z pandemii są bardzo ważne. Tych lekcji jest wiele, a dotyczą one zarówno nas, specjalistów chorób zakaźnych, innych lekarzy, lekarzy rodzinnych, pacjentów, społeczeństwo, osób, które organizują opiekę medyczną. Bardzo się boję, że nie wyciągniemy wniosków z tego, co się wydarzyło w czasie tej pandemii i nie naprawimy swoich błędów, a może to spowodować kolejną pandemię, kolejne zagrożenie dla naszego zdrowia. Chciałbym, żebyśmy wszyscy byli mądrzejsi i żeby te sto kilkadziesiąt tysięcy istnień, które przepadło w czasie tej pandemii, nie poszło na marne, abyśmy naprawdę byli bardziej przygotowani na kolejne zagrożenia biologiczne.
Mamy zatem nadzieję, że wszyscy będą przestrzegać obowiązujących zasad bezpieczeństwa i że uda nam się skutecznie walczyć z pandemią. Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję Państwu.